Co na obiad mam? Dzisiaj nie miałam zupełnie pomysłu. Miałam trochę jakichś kawałków czegoś w lodówce, nie chciało mi się iść do sklepu. Pomyślałam, zrobię coś z tego. Kilka kawałków kurczaka wsadziłam do piekarnika, zapiekam z serem. Miałam takie pozostałości z karkówki, bardzo cienko pokrojone. Nie wiedziałam w sumie, co z tego zrobić. Wymyśliłam takie bitki w sosie i w sumie wyszły naprawdę super. Tosia chciała fasolkę, więc jest fasolka. Ryż z mlekiem. Mango też już pokroiłam. To zrobiłam sosik do tego deseru mango z mleka kokosowego i mąki ryżowej. Dałam za dużo tej mąki i zrobiło mi się taka bardzo gęsta papka, która zaczęła się przypalać. W ten dziwny sposób odkryłam, jak oni robią naleśniki kokosowe. Super smaczne i bardzo, bardzo delikatne. No i jeszcze mi do ziemniaczków zostało tutaj dodać majonezu. Też ostatnio nie mogliśmy kupić majonezu żadnego i znalazłam taki. I powiem Wam, że jest super. A ziemniaczki smakują dużo lepiej z majonezem, ponieważ są bardziej delikatne i mięciutkie, puszyste, a nie takie, wiecie, ziemniaczane. I kurczaczek też już jest gotowy, zapiekany z serem. I dzisiaj dodałam do tego marchewkę i zobaczymy, czy będzie smaczne.
This.
No.
Oh!
Where?
There!
What can you see?
There!
Mm-hmm.
Arrow.
Mm-hmm.
Mother! Yeah? Mom. And this is my book. This is my book.
Dobre?
This is very nice.
She got two?
Oopsie. Okay, now go to Betty. Go to your Betty.
Mama.
Come on, Ella, Ariana, come on.
Go to bed. Ariana, go to bed.
That's it. You can sit together because it's reading time.
Mama, Panda's already
Mm-hmm.
sleeping.
Mm-hmm. Hey, Ella.
What's that, Ella?
Mommy.
Their bat?
Mommy. Cat.
What's that?
Cat.
Cat? Cat!
Mommy.
Kotek! Powiedz kotek!
Cat.
Powiedz kotek! What's that? A bear? Where's a bear? Bear!
Mama,
Mm-hmm.
Or maybe a circus a squirrel bird.
Ring on
I can get up on top.
a bell.
I can pick up a pan.
A bell.
Mama.
But Sal cannot sing.
Mama. I can.
Owl, good boy.
Good boy. Ooh.
The others are
A bear.
Ducky.
Kotek. Spider.
Hops and
Spider. Good. <laughs>
this.
Come on, Ella, to your buddy. And your buddy, come on.
Lick.
That's it.
Nap. Wait, I missed the page. Mama, I missed the page. Mama, I missed the page. I know that page so much times.
Oh, there we go. Hey.
No, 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 come back. No, come back.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder.
Twinkle.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Okay, lie down, Evie. That's it. We're going to bed now. Halo, halo, witamy serdecznie. A Gracie nie widać, chodź tutaj. Dostaliśmy paczkę z Polski. Chcemy ją oficjalnie odpakować, zobaczyć, co tutaj jest. Pani Dorocie, dziękujemy. Uwaga. Wow! Ile bazylii, masakra, dziękujemy. <laughs> Pa, pa! W Tajlandii jest znowu taka promocja, że jak się kupuje w sklepach 7-Eleven, to dostaje się znaczki. W tamtym roku nie mieliśmy pojęcia, co to znaczy, kiedy się właśnie kupuje i dostaje znaczki. Niektóre znaczki są wartości 1, a niektóre 3.
Hey, that's a Cammy.
I dzisiaj mamy już tyle tych znaczków i musimy wypełnić i pójść na lody. Więc pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, musimy te znaczki wszystkie, które mama tutaj ma, posortować na znaczki wartości 1.
No.
Tak jak te są wartości 1. Widzicie tu? 1 jest numer, a niektóre mają wartość 3 baty. A jak uzupełnimy, to pójdziemy na lody. Maluszki już poszły spać, jest godzina za 15 ósma, więc mamy teraz dużo czasu, żeby zrobić ten task. Number 3 or number 1.
One. Mom, how do you unstick this?
No i to
Look out.
strasznie dużo, bo my bardzo dużo kupujemy.
There. This is how you do it.
Again.
Done. <laughs> So 2 boxes already.
Tyle udało nam się zgromadzić tych naklejek, także dzieci mają pełne ręce roboty. Takie naklejki dostaje się za każdym razem, jak się robi zakupy we wrześniu chyba i w październiku w sklepach 7-Eleven. A jest to naprawdę, powiedzielibyśmy, handy po angielsku, dlatego że no jest koniec miesiąca, dzieci chcą lody, jakieś przysmaki i mogą sobie powyklejać naklejki i zrobić własne zakupy.
Wait, these are number 3s.
That's free but.
So I got 5 baht. I have 5 baht now.
No.
Mom, I got a 2 one.
<laughs> You got 2 baht. What are you gonna buy for 2 baht? A lollipop?
2 back.
A piece of dust.
No? Lollipop.
And what else? Are you gonna buy a lollipop and what?
Buy lollipop.
One more and then we are done.
And ice cream.
And no?
No?
Lollipop. Don't flip the whole.
Dzieci mają zajęcie na całego, przyklejają naklejki. A mama może chwilę odpocząć i powiem wam dzisiaj, taka sytuacja się wydarzyła. Od jakiegoś czasu źle mój tuk-tuk jeździ. W sensie jak zapalam, to od razu gaśnie. I gaśnie kilkanaście razy, wolno jedzie, no ale jakoś dawałam radę do sklepu podjechać, czy do apteki, czy gdzieś. Ale wczoraj wieczorem pojechałam na zakupy i nie dość, że cały czas gasł, to jeszcze wszystkie światła mi wysiadły, a była już ciemna noc. Przestraszyłam się troszkę, bo to tak niebezpiecznie, wiecie, jak nie widać nikogo na drodze. I mówię, no cóż, muszę oddać do naprawy. I na szczęście mam mechanika po drugiej stronie tutaj naszego domu. A motor, który mam, to jest najbardziej taka marka używana tutaj na wyspie, więc myślę sobie, pewnie będzie miał części. Tylko dlaczego tak zawsze jest, że na koniec miesiąca się coś musi zepsuć i trzeba to naprawić, albo wymienić, albo wezwać mechanika. Tak było z pralką, z tosterem, mnóstwo rzeczy właśnie. Koniec miesiąca I trzeba mimo wszystko coś z tym zrobić. No i w każdym razie zawiozłam do tego mechanika i wytłumaczyłam mu, co się dzieje. I powiedział, dobrze, to ja zobaczę, a pani za jakiś czas tam wróci. Za 2 godziny podeszłam do niego, pytam, czy będzie zrobione. Mówi, tak, tak, nie ma problemu, wszystko już naprawiliśmy, tylko teraz mój kolega je, mamy przerwę na lunch i tak po trzeciej godzinie proszę wrócić. No i wracam po tej godzinie trzeciej i myślę sobie, kurczę, ciekawe ile, 2-3 tysiące batów. Tak jakby był albo filtr zepsuty, albo coś, jakaś pompka do gazu, bo za każdym razem ten motor gasł. I do tego światła. Czekam, aż pan mi powie werdykt, ile to kosztowało. W końcu już nie za wiele zostało. Jak poprosi 2 albo 3 tysiące, to połowę z tego, co mam. I czekam, i czekam. No i on mówi po tajsku Song roi pet si pa. Ja za nie mówiłam po prostu. Myślę sobie, matko, naprawdę? 280 batów mnie kosztowała naprawa motora i śmiga naprawdę jak nowonarodzony, jak młody Bóg ten motor teraz. Także dobrze zawiozłam, w końcu skończą się moje problemy z jazdą pod górką czy gaśnięciem cały, cały czas. Nie? <laughs> A teraz już dzieci chyba skończyły te znaczki wklejać. Mama miała chwilę przerwy, ale oni już się nie mogą doczekać i szybko wklejają. Więc idziemy wymienić je na lody.
Is more?
Really?
Alexander's gonna be the last one.
Oh, last one! Yay! Wow, nie? Taka książeczka to 225 batów.
Mama, there's like no more free. Done. There's no more space. Do you have any more books?
Did you not put the sticky part?
Yeah!
Yay! Good job, finished!
Yay! Mama, Like
Have you got your money?
yeah.
Yes, show me your money.
It's an instrument.
Oh, yeah, let's go. Let's go. Buy some ice cream.
Hello, Itty.
Okej, mamy pieniążki, tak, Aleksander? Masz swoje pieniążki? Masz. Charlotte, masz? Good girl. Let's go. Let's go and buy some ice cream and soda.
Everything we need.
Alexander, sodas are this way.
We need to see the price.
Na pewno chce nam się troszkę orzeszków. O, ciężkie, Charlotte, daj, mama potrzyma. Ach. I co jeszcze?
Chris!
Jakieś chrupki. Z drugiej strony, idź tam dalej. Tu. Okay.
Mommy, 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 mommy! What about this package?
You want this?
Yeah.
Okay, fine. Put it in the box.
What about this? What about this?
Outside.
Outside.
Ice cream now.
Give me nothing.
Ah, lots of money. Okay, what else? What else, guys? Pick, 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 pick. What do we have?
I want a big ice cream. What?
Huh?
So yummy, mommy. Mom.
Gone. Gracie, say hello.
Yeah, everything is good.
Mówimy o dla kotków. Ice cream. Go, guys. Sawadika. Okay, give it to the... Okay. Not yet.
And then the deer broke.
Na razie do zapłaty mamy 1732. Będziemy teraz liczyć. Na razie się obniżyło do 1615, 1426. Jeszcze kilka książeczek przed nami.
Supposed to give it to the man.
Alex, give it.
Elliot, did you get spicy mandarin?
Ale zobaczymy, czy się jeszcze obniży, czy nie. Dzieci czekają. Kolejka za nami duża. Widać, że już jest sezon wysoki, bo jest cały sklep ludzi, którzy czekają właśnie na swoją kolej. Jest 1296 i jeszcze dalej liczymy. No więc udało nam się zaoszczędzić na zakupach 523 baty, co wydaliśmy na lody dla dzieci, na różne smakołyki. Resztę dopłaciła mama. Za te zakupy też otrzymaliśmy mnóstwo znaczków i kolejną książeczkę do wypełniania. Hey, hey girl. Yay!
Hey. Can I try the rest?
<laughs> Dzień pełen wrażeń. Na koniec wieczoru, chociaż ja zazwyczaj nie jem lodów, ale kupiłam bardzo dziwny smak i muszę spróbować. To jest smak fasolki soybean oraz imbiru z jakimiś płatkami. Próbujemy loda o smaku fasoli. Twardy. Pierwsze co czuć, to naprawdę imbir. Super. Niesamowity, dziwny smak. Niby lód, ale ostry, imbirowy.
A do tego co jakiś czas fasolka. <laughs> Nie wiem, w jakim celu te fasolki dodają. Bo jednak zostanę przy zwykłych czekoladowych lodach, bo ten fasolowy taki dziwny jest.